W dzisiejszej aktualizacji CryptoKlein Bitcoin wpadł w ruch boczny. Porozmawiamy sobie również o jego dominacji względem całego rynku krypto. Porozmawiamy sobie również o tym, czego możemy spodziewać się podczas przyszłego tygodnia, ponieważ jest kilka rzeczy, m.in. posiedzenie FOMC meeting, o którym będziemy wspominali już za chwilę. Przejdźmy szybko do wykresu, zobaczymy na ten moment, że jesteśmy tak naprawdę na świecach jednogodzinowych w ruchu bocznym, natomiast jeżeli przejdziemy sobie, uwaga moi drodzy, na mniejsze timeframe'y, na bliższy obraz tego, co się dzieje, widzimy nasz ruch, który miał miejsce ostatnio 2 dni temu, gdzie było zlikwidowane 300 milionów dolarów z rynku i widzimy, że tutaj pomału sytuacja nam się uspokaja. Tak naprawdę na ten moment nic spektakularnego na wykresach się nie dzieje, więc dzisiaj sobie tak porozmawiamy luźniej. Widzimy generalnie ruch po naszym tutaj dużym, gigantycznym ruchu. Idziemy bokiem. Natomiast jeżeli idziemy bokiem, prędzej czy później oznacza to, że będziemy musieli wyjść z ruchu bocznego, ponieważ jest to moment akumulacji. I teraz jeżeli się dopatrzymy z bliższa, moi drodzy, na tym frame'ach jednogodzinowych, możemy tutaj dopatrywać się potencjalnego akumulowania w trójkąt symetryczny. Zmienimy sobie jego kolor, żeby był bardziej widoczny, na przykład na biały. Więc jeżeli sobie popatrzymy na ten oto trójkąt symetryczny, który ma miejsce w tym oto miejscu, możemy zobaczyć, że idealnie jest on tutaj respektowany pomiędzy dwoma liniami trendu. Więc widzimy, że w tym miejscu gdzieś potencjalnie możemy spodziewać się breakoutu. Natomiast uwaga, jaki będzie price target z tego trójkąta? Jeżeli sobie zmierzymy go, jeżeli by został on przebity w dół, będzie to price target na poziomie 27 900. Natomiast musimy zwrócić uwagę na to, że po drodze w obydwie strony, zarówno w górę, jak i w dół, mamy żółte linie naszych wsparć i oporów, które będą nas ograniczały, zarówno w górę, jak i w dół. Także prędzej uważam, że ten price target jest lepiej rozgrywalny shortem, ponieważ jeżeli sobie odpalimy w tym momencie pozycję shortową w tym oto miejscu, możemy tutaj do naszego, w zależności jak ustawimy stopa, prawda, w zależności od tego, jakie to będzie, możemy tutaj skleić co najmniej trade'a na poziomie 3,1, natomiast w górę po przebiciu nasz poziom 29,7 będzie nas ograniczał i prawdopodobnie tutaj mamy trade'a 1,1, czyli to są trade'y, których nie rozgrywamy. Kolejny trade to jest 4,5, który jest rozgrywalny, natomiast mówię, to jest jedna tutaj z rzeczy, którą bym zaobserwował podczas weekendu, którą będziemy obserwowali, ponieważ mówię, prędzej czy później górna linia trendu lub dolna linia trendu zostanie przebita, więc to musimy obserwować dokładnie, co tutaj się dzieje, także będę Was o tym aktualizował na bieżąco na moim Discordzie, także zapraszam wszystkich serdecznie. W opisie tego materiału znajdziecie link do mojego Discorda, tam będę wrzucał na bieżąco aktualizację, natomiast mówię, poza tym tak naprawdę wiele tutaj na wykresie nie widać. Prawdopodobnie w najbliższych dniach będziemy respektowali linię 29,7 oraz 28,6, więc gdzieś te poziomy tutaj muszą zostać przebite. Jeżeli przebijemy Ten poziom w górę z retestem w tym oto miejscu polecimy na 30 koła. Jeżeli zretestujemy, przebijemy, zretestujemy w ten oto sposób, polecimy w dół prawdopodobnie na 27,7. Także mówię, w tym momencie Bitcoin tak naprawdę konsoliduje się w tym oto przedziale. Musimy zrealizować jakiś scenariusz, który to będzie Bitcoin pokaże. Natomiast w tym tygodniu, uwaga, jest posiedzenie FOMC Fed Meeting, które, jak dobrze wiemy, na naszym kanale jest tutaj bardzo często rozgrywane przez nas na Discordzie i bardzo często wprowadza to bardzo dużą zmienność na rynku, którą możemy potencjalnie rozgrywać. Także w tym tygodniu będzie na pewno się działo, musimy być czujni i obserwować. Natomiast przejdźmy sobie jeszcze do jednej bardzo ważnej rzeczy. I tą rzeczą jest m.in. wykres dominacji Bitcoina. Jest to pierwszy raz na moim kanale, kiedy o tym tak naprawdę mówię, ponieważ nigdy wcześniej nie miałem okazji. Natomiast zwróćmy uwagę, dla osób, które nie wiedzą, czym jest dominacja Bitcoina. Dominacja Bitcoina jest to dominacja względem całego rynku krypto, czyli w tym momencie widzimy, że dominacja Bitcoina wynosi 48,59%. Więc w momencie, gdy Bitcoin, jego dominacja spada do poziomu na przykład 39, bardzo często słyszycie w internecie pojęcie typu alt season. Dokładnie dzieje się to w tym momencie, kiedy dominacja Bitcoina spada. W momencie, gdy dominacja Bitcoina rośnie, altcoiny przeważnie spadają, tracą swoje ruchy, cały ruch jest generowany na Bitcoina. Także to jest też jeden ze wskaźników, który bardzo, bardzo, bardzo warto obserwować. Widzimy, że w tym momencie były tutaj dwie bardzo mocne poziomy między 49% a 39%, między którymi Bitcoin się ruszał. Widzimy, że ostatnio generalnie dominacja Bitcoina rośnie. Doszliśmy do kluczowego poziomu, także w tym momencie zobaczymy, czy dominacja Bitcoina będzie rosła. Jeżeli tak, możemy spodziewać się dalszych wzrostów również na Bitcoinie. Jeżeli dominacja Bitcoina spadnie, będziemy mogli spodziewać się ruchu na altcoinach i wtedy to jest wykres, który również pokazuje nam tak naprawdę, gdzie nasze skupienie powinno iść. W momencie, gdy dominacja Bitcoina spada, wtedy powinniśmy się w większym stopniu sfokusować na przykład na altcoinach i je rozgrywać, ponieważ jest dużo większa szansa na ruchy wzrostowe. Tak jak sobie spojrzycie czasem na CoinMarketCap, widzicie, gdzie Bitcoin robi ruchy po 2-3%, altcoiny robią w tym momencie po 30-50%. To jest dokładnie wtedy, kiedy dominacja Bitcoina spada. Więc to jest ostatni wykres, który chciałem na dzień dzisiejszy poruszyć. Także dajcie znać w komentarzu, czy śledzicie dominację Bitcoina, czy jest to pierwszy raz, kiedy macie z nią styczność. Jeżeli tak, to polecam Wam gorąco ją śledzić. Jeszcze raz zapraszam wszystkich serdecznie do mojego Discorda oraz, uwaga, pod ostatnim materiałem udało nam się zdobyć tylko 96 łapek w górę. Była umowa, że jeżeli będzie 100, zrobimy sobie giveawaya, także niestety pod ostatnim materiałem się nie udało. Mam nadzieję, że pod tym materiałem się uda, także zostawcie lajka, komentarz, suba, włączcie powiadomienia, aby być na bieżąco. Przebijmy dalej 100 łapek w górę. I myślę, że to jest na tyle w dzisiejszym krótkim update'cie. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli tak, zostawcie lajka, komentarz oraz feedback na dole i czekam na dalsze aktualizacje, na dalsze ruchy Bitcoina, o których będę Was również aktualizował na bieżąco na moim Discordzie oraz na moich kanałach na social mediach. Także dzięki jeszcze raz wszystkim serdecznie i widzimy się w kolejnej aktualizacji na kanale CryptoKlein i życzę Wam udanego, długiego weekendu.